Hejka kochani, dzisiaj lecimy z zadaniem drugim z matury. Liczba jedna szesnasta do potęgi ósmej razy osiem do potęgi szesnastej. Musimy to przedstawić za pomocą tej samej podstawy. Najpierw pozbywamy się ułamka, odwracamy liczbę, czyli szesnaście do potęgi minus pierwszej i do potęgi ósmej razy osiem do potęgi szesnastej równa się. Jeżeli są dwie potęgi obok siebie, mnożymy szesnaście do potęgi minus jeden razy osiem minus osiem razy osiem do potęgi szesnastej. Musimy zrobić podstawę dwa. Zatem możemy sobie rozłożyć na czynniki pierwsze. szesnaście podzielić na dwa, osiem na dwa, cztery na dwa, dwa na dwa, jeden. Tak samo postępujemy z ósemką. osiem dzielone na dwa, cztery, cztery dzielone na dwa, dwa, dwa dzielone na dwa, jeden. dwa do potęgi czwartej możemy przestawić szesnastkę. I jeszcze do potęgi minus ósmej razy osiem to jest inaczej dwa do potęgi trzeciej, do potęgi szesnastej. Mnożymy obok siebie. cztery razy minus osiem minus trzydzieści dwa razy dwa do potęgi czterdziestej ósmej równa się, jeżeli mamy tą samą podstawę, mnożenie, potęgowanie, dodajemy potęgi minus trzydzieści dwa dodać czterdzieści osiem równa się dwa do potęgi szesnastej. Odpowiedź B.